Cześć, z tej strony Michał Oficjal, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj przygotowałem dla was unboxing. Zobaczycie, co dla was przygotowałem. Dobra, zaczniemy. Wezmę od najmniejszych rzeczy, czekajcie. Położę tutaj z boku. Dobra, zaczynamy. Tutaj mamy przesyłkę. Zobaczymy, co to do nas przyszło. Dobra. Jak się okazało, przyszła rzecz bardzo przydatna na naszym kanale. A mianowicie mikrofon. Nareszcie będę mógł nagrywać ładniej. Podepnę sobie tutaj koszulki i będę mieć wtedy lepiej zobaczyć. Dobra. Druga rzecz, którą już otworzyłem, bo nie byłem pewny, czy to jest na pewno przesyłka na odcinek, to nie wiem, jak to się nazywa. <laughs> To jest do, że tutaj przy- przypinam GoPro i można wrzucić do wody i to po prostu pływa po wodzie. Tak to wygląda. Dobra. Weźmiemy teraz kolejną rzecz. Nie wiem, co przyszło, bo ja mnóstwo rzeczy zamawiałem. Uch. Taką mamy dużą przesyłkę. Otwieram. Żeby tutaj nie zniszczyć. <laughs> Ja się zawsze, zawsze boję. Nie potrafię patrzeć, jak na przykład ten unboxer, jak on otwiera tym siekierami, to jak, jak mu tego nie szkoda po prostu. Jakieś dzieciaki siedzą. Czekajcie, to jest ładnie otwarte. Czy też lubicie <laughs> piękne? Dobra. Po otwarciu widzimy, że nie wiem, czy, czy widzicie, co to jest? Czekajcie, otworzę teraz. Przyszła szelka do GoPro. Taka to jest? Czekajcie. To się bierze tak, koło ręki. Czekajcie, bo się tu nie zapina. I takiej tutaj mogę sobie trzymać GoPro i na przykład nagrywać, jak nie wiem, jadę na rowerze, czy skaczę, czy biegam, czy co, cokolwiek robię. Przydatna rzecz, myślę. Dobra.
Co jeszcze z rzeczy? Kolejna rzecz, która przyszła. To już mam otwarte. To jest <laughs> tak coś. I służy, to już wam pokazuję. Czekajcie. Mam, mam już założone, widzicie? Czekajcie, bo odczepiłam się. To jest do kabla do ładowarki i to się daje na sam rok tutaj, żeby po prostu się nie niszczyło. Się kabel nie łamał. Tak to prezentuje się z bliska. Patrzcie tutaj, tutaj. O. Tak to wygląda. Dobra. Jeszcze sobie kupiłem jakieś tam drobiazgi. Tutaj mam segregatory, ale tego już chyba wam nie muszę pokazywać. Dobra. Idziemy potem robić opinię końcową i widzimy się zaraz. Dobra, to już jest wszystko. Mikrofon myślę, zacznę stosować od następnego odcinka. Mam nadzieję, że będzie skuteczny. Tutaj balety też będzie na wakacje, na jakieś filmy z, nie wiem, z morza czy jakieś inne, to będzie też bardzo fajne. Tutaj mam to na rękę też będzie przydatne. Za niego będę robił testy w Legendii, w tym w samym miasteczku w Chorzowie. Myślę, że będzie też przydatne. Tutaj mamy to, to już mam, ale to też jest fajne. I segregatory, żeby mógł usprzątać wszystkie moje papiery. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za uwagę. Do następnego odcinka i cześć.